W dzisiejszym odcinku przedstawimy wszystkie nowe ikony, które mają pojawić się w nadchodzącej FIFA oraz postaramy się je ocenić na temat tego, czy będą użyteczne w samej grze. Niedługo stukną nam 2 miesiące, odkąd jest daily, póki co jeden cel zdobyty, mamy 70 tysięcy, ale następny jest już założony, walczymy o 80 tysięcy, dlatego zachęcam Cię do subskrybowania, zostaw koniecznie łapkę w górę, wbijmy ich ze 2000, dziękuję, że oglądacie wciąż materiały MexHD, bo niezmiernie mnie to cieszy, a ja już nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pierwszą ikoną, która ma pojawić się w FIFA, jest John Terry. Obecnie temat Johna Terry'ego trochę ucichł, ale pamiętam, jak 27 kwietnia między innymi tam niektórzy dziennikarze wypowiadali się na ten temat, że John Terry ikoną FIFA 22 będzie. Bardzo mnie to zastanawia, bo obecnie, jak mówię, no ten temat ucichł i bardzo możliwe, że jednak Johna Terry'ego nie zobaczymy, a może to było fake info, no nieistotne. Na razie, gdyby się okazało, że John Terry będzie, to też nie jest to dobra informacja, no może poza fanami Chelsea, bo jednak John Terry w FIFA wygląda naprawdę bolcowato. Oczywiście te statystyki nie są jakby wiarygodne, ponieważ one były wyciągnięte na podstawie średnich u ludzi, których widziałem, w sensie u osób, które nagrywały podobne materiały i właśnie również wystawiały mu swoje noty, to jednak John Terry na pewno tego pace'a nie będzie miał za dużo, co sprawia, że ikoną będzie słabą i w momencie, w którym będziemy widzieli środkowego obrońcę, to będzie to kolejny kandydat do tego, że będzie mniejsza szansa na Rio Ferdinanda, a jak wiadomo, Ferdinand od lat jest jedyną grywalną ikoną z Anglii. W sumie nie tylko już na środkowej obronie, ale w ogóle jedną z najbardziej grywalnych ikon z Anglii, więc no to dość smutny temat, bo John Terry, jak mówię, raczej furory w FIFA następnej nie zrobi. Kolejną ikoną jest osoba, o której zrobiłem wczorajszy materiał, no ale i dzisiaj musi się również pojawić, mianowicie Jerzy Dudek, czyli pierwsza polska ikona, która już niemalże jest potwierdzona, bo tam wyciekły te informacje o tym, że FIFA 22 jest w kodzie gry napisane m.in. kluby pokroju GKS Tychy czy Concordii Knurów, gdzie właśnie Jerzy Dudek grał, no a te kluby nie mają po co pojawiać się w FIFA 22, więc jest to oczywista notka do tego, że tam wiecie, w profilu ikony Jerzy Dudek będzie miał napisane te kluby, tak jak każda inna ikona. I jeżeli chodzi o użyteczność Jerzego Dudka, no to jest to temat rzeka. Każdy z nas, myślę, że sobie zdaje sprawę, że bramkarze w FIFA mają dość charakterystyczne działanie. Niektórzy bronią u kogoś fantastycznie, u drugich osób źle. Na przykład u mnie Manuel Neuer zawsze się nie spisywał, a ktoś mi pisze w komentarzach, że u niego Manuel Neuer to najlepszy bramkarz w grze i jest to jak najbardziej w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o Jerzego Dudka, to tak jak mówię, no Myślę, że ta ikona na pewno furory nie zrobi, aczkolwiek jest to super opcja, że w końcu pojawia się pierwsza ikona Polaka. Tak jak wspominałem w ostatnim materiale, o wiele bardziej cieszyłbym się ze Zbigniewa Bońka, bo wiadomo, jest to zawodnik w polu, a najbardziej to cieszyłbym się z Kazimierza Deyny, bo tak jak wspominałem, Kazik Deyna mógłby mieć nawet 5 na 5 gwiazdek, co mogłoby być naprawdę game changerową ikoną w grze. No ale na razie nie ma co w ogóle o tym myśleć. Myślę, że akurat Kazimierz Deyna nigdy w samej grze się nie pojawi, bo nigdy nawet nie było jakby samego cienia jakichkolwiek szans, że to właśnie on byłby ikoną. O Jerzym Dudku się mówiło, o Zbigniewie Bońku najwięcej, no ale to ostatecznie Jerzy Dudek ma w FIFA się pojawić i szczerze, ja jestem giga zdziwiony. Nie wiem, dlaczego akurat Jurek Dudek, bo myślałem cały czas, że Zbigniew Boniek, ale jednak ma być to Jerzy Dudek. Ciekawe, naprawdę. Kolejną ikoną, która wyciekła przy okazji m.in. Jerzego Dudka i która podobno jest już oficjalnie potwierdzoną, jest Cafu, czyli piłkarz z Brazylii występujący na pozycji prawego obrońcy. I powiem wam, że ta ikona naprawdę będzie świetna. W sumie jak każda ikona z Brazylii, bo tak naprawdę tych ikon z Brazylii, która jest słabe, to możemy, nie wiem, wyliczyć na palcach jednej ręki, bo tam, nie wiem, Rivaldo, może Sokrates, aczkolwiek Cafu na pewno będzie jedną z tych lepszych ikon. I co lepsze, te statystyki, które tutaj na karcie wyglądają kosmicznie, aczkolwiek strasznie mi przypomina Carlosa Alberto, nie? W ogóle wygląda tak samo i myślę, że będzie tak samo dobrą ikoną, która będzie występowała u większości na środkowej obronie, aczkolwiek Cafu prawdopodobnie już tą ikoną potwierdzoną jest, więc myślę, że go akurat zobaczymy i bardzo dobrze, bo to zwiększa szanse na to, że jak zobaczymy flagę Brazylii podczas paczki z ikoną, co się zdarza niezwykle rzadko, ale czasem się zdarza, to będzie oznaczało, że jest szansa na kolejną świetną kartę, więc bardzo mnie cieszy, że Cafu właśnie będzie, tym bardziej, że nie wiem, czy większość z Was wie, ale Cafu trzykrotnie wystąpił w finale Mistrzostw Świata, także no, myślę, że jest to karta naprawdę, która zasługuje na miano ikony i w FIFA powinna się znaleźć. Jeżeli chodzi o serię potwierdzonych ikon, <clears throat> to kolejną jest Antonio Di Natale, tak jak Cafu i Jerzy Dudek również wyciekli z tego samego źródła, więc prawdopodobnie Di Natale ikoną w FIFA 22 również będzie. I powiem Wam, że te statystyki na jego karcie już myślę, że będą wyglądały lepiej i sama karta będzie w miarę dawała radę, chociaż stawiam, że to będzie bardziej poziom Del Piero. Ale tutaj, w tym wypadku naprawdę wszystko zależy tylko i wyłącznie od tego, ile będzie miał gwiazdek sztuczek i słabszej nogi. Tego nie wiem, ciężko mi naprawdę oszacować, więc nie chcę się w ten temat zagłębiać. Aczkolwiek jeżeli byłyby dobre, to Di Natale myślę, że dawałby radę. Oczywiście to nie byłby game changer czy coś, ale byłaby taka przyzwoita karta. No też zależy od balansu, zwinności.
I tak dalej. Powiem wam tak szczerze, prywatnie, oprócz Di Natale i w ogóle tych wszystkich ikon, nic na razie mnie nie zachwyca. Najbardziej się cieszę z Jerzego Dudka, ale tak szczerze na ten moment, gdzie jest jakiś Di Stefano? Takie ikony, które są game changerami, bo takich naprawdę nam brakuje. Sam Di Natale zobaczymy, ocenimy. Jeżeli chodzi o statystyki, ma naprawdę całkiem niezłe, ale jak mówię, no bardziej to jest poziom Del Piero i w tym momencie gry już byłby absolutnie niegrywalny. Myślę, że tak do marca max. Także no, na ten moment no nie jest to jakaś nadzwyczajna karta. Także myślę, że po prostu można się cieszyć, bo Di Natale był świetnym zawodnikiem, ale na realia FIFA to nie będzie jakiś zabójca. Natomiast, żeby troszkę podgrzać atmosferę, tutaj również jedna z tych potwierdzonych ikon z tego samego źródła, a mianowicie Abedi Pele. Jest to piłkarz w ogóle z dawnych lat, także ja szczerze go w ogóle nie pamiętam. Piłkarz z Afryki, a dokładniej z Ghany, ma również pojawić się jako ikona i powiem wam, że akurat Abedi Pele może być game changerem w samej grze, bo statystyki ma naprawdę całkiem niezłe. Jeżeli by miał 5 gwiazdek sztuczek na pozycji CM, nie na pozycji CM, tylko oczywiście na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, to myślę, żeby robił robotę tak szczerze. Ciekawi mnie naprawdę ta karta. Obecnie wydaje mi się najciekawszą z całego zestawienia ikon, które mają się pojawić. I jeszcze nie wiem, czy mnie tutaj pamięć nie myli, ale Abedi Pele chyba był we wcześniejszych Fifach, wiecie, w tej drużynie klasycznej jedenastki, gdzie kiedyś był Zbigniew Boniek, to wydaje mi się, że oprócz Bońkiem grałem właśnie Abedim Pele i się zastanawiałem wtedy, czy to jest ten Pele, wiecie, legendarny, ale nie, Abedi Pele, a Pele to w ogóle dwie inne osoby, aczkolwiek Abedi również ma pojawić się w Fifie jako właśnie nowa ikona i bardzo mnie ciekawi, bo wydaje mi się, że chyba jest najciekawsza z całego zestawienia. Ale przechodząc do kolejnego piłkarza, to może być topowy bolec, a mianowicie Tim Cahill na karcie 90. I jest to znowu nowa ikona, która żadnej oczywiście innej karty w FIFA nie ma, no bo jaki jeszcze inny piłkarz mógłby być właśnie z Australii? No i właśnie Tim Cahill o ocenie 90 na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. Nawet gdyby miał 6 na 6, to raczej nie byłaby to dobra karta. Troszkę mi się kojarzy z Blonkiem tym na SPO w wersji Baby, no ale on chyba aż tak dobry nie będzie. Chociaż te statystyki, no prawie w gangu Gullita, jakby mu dodać ten jeden pace'a, to byłby gang Gullita niby. No nie wyglądają aż tak źle, ale jak mam być szczery, raczej mi się wydaje, że Tim Cahill będzie słabą kartą w grze i nie będzie zbyt użyteczny, ale też jest to zaufane źródło, które podaje, moi drodzy, że właśnie ten oto piłkarz w FIFA się pojawi, także no jestem bardzo ciekaw tego, ale jak mówię, no na razie ten Abedi Pele zdecydowanie wygrywa, no i Tim Cahill raczej takiej furory w FIFA nie zrobi. Piszcie koniecznie w komentarzu, kogo wy osobiście chcielibyście jako ikonę w FIFA zobaczyć. Dziękuję wam za dzisiaj, do usłyszenia. Cześć!